Mojego dzisiejszego vloga, kochani, rozpoczynamy choinką, którą dzisiaj kupiłam. Zobaczcie, kupiłam choinkę w doniczce. Mam nadzieję, że będzie bardzo ładna, że się nie przekrzywiła. Słuchajcie, bo przewoziłam ją sama w samochodzie. Czekajcie. Ale jaka śliczna. Słuchajcie, wybraliśmy z koleżanką najpiękniejszą, najładniejszą, no i przede wszystkim moją osobistą choinkę. I w tym roku właśnie taka choinka będzie stała u nas w domu i pełniła rolę swoją, czyli drzewka bożonarodzeniowego. A ja się dzisiaj, kochani, witam z wami bardzo serdecznie. Dzisiaj jest pierwszy dzień Vlogmasu, ale nie jest to 1 grudzień, 29? Nie, 30 listopad i zaczynamy Vlogmas i zaczynamy tą gorączkę odliczania do samego Bożego Narodzenia. Zaczynajmy. Przyjechaliśmy do galerii. Mam kilka rzeczy do załatwienia, dziewczyny, uważajcie. Ale podejdziemy sobie najpierw pod choinkę, bo to pierwszy raz w tym roku, kiedy ją widzę i mam możliwość zobaczenia z bliska, no i oczywiście powiedzenia czegokolwiek, bo chociaż raz, słuchajcie, nie puścili muzyki. Piękna, złota, ciepłe światło. Ekstra wygląda. Pięknie galeria oświetlona, wchodzimy. No dobrze, kochani, część spraw pozałatwiana. Byłyśmy w Smyku, byłyśmy w Kiku, byłyśmy w Sinsayu, a teraz sobie pójdziemy na chwilę do Action. Tam możliwe, że kupię bombki, może też jakieś szyszki, nie wiem. No i jeszcze na pewno słomki, a zresztą popatrzymy, co tam jest, może będą jakieś lampki na choinkę. Także takie, wiecie, podstawowe rzeczy, które są potrzebne po prostu na święta, ale tu ładnie z tymi lampkami. Pięknie oświetlona galeria. Wiadomo, mogłaby być bardziej, ale też jest ślicznie. Tutaj też taki świecący prezent. W tamtym roku pamiętam, że z Grzegorzem robiliśmy sobie tutaj zdjęcia, takie selfiki. Właśnie przy tej ramce takiej oświetlonej fajnie to wygląda. Zobaczcie. Tereri.
No i kochani, jesteśmy z powrotem. Zobaczcie, kogo ja to mam. A mam tutaj Piankę, kochani, ona sobie tutaj zjada swoje przysmaczki i leży sobie razem ze mną. No, moja panno. Moi kochani, będziemy robić haul zakupowy. Zaraz Wam pokażę, co udało nam się kupić. Byłyśmy dzisiaj wszystkie trzy na zakupy. Takie, wiecie, do Action chciałam wpaść, do Kika chciałam wpaść, na pewno do Sinsaya, byłam też w Diversie, byłyśmy w chwilę w Rossmannie, byłyśmy w Tedim, kochani. Coś jeszcze, aha, Smyku byłyśmy. Naprawdę mnóstwo, mnóstwo sklepów. Chciałam jeszcze być w Mrówce, ale już była zamknięta, więc no szkoda.
Mrówce.
Tym bardziej, że właśnie Mrówka w Jędrzejowie jest zdecydowanie większa i ma dużo, dużo większy asortyment, jeżeli chodzi o Boże Narodzenie. Ale to nic, słuchajcie, podjadę sobie na tygodniu i to, co będę chciała sobie tam załatwić, to po prostu załatwię. Kochani, kupiłyśmy różne rzeczy, różne. Po pierwsze pojechałam kupić prezent, bo Adusia idzie na urodziny, po drugie chciałam kupić takie świąteczne prezenty dla Grzegorza, dla dziewczynek. Chciałam kupić też świąteczne prezenty dla mojej najbliższej rodziny. Też chciałam zakupić lampki na choinkę na zewnątrz, takie zewnętrzne, jak również takie lampki na choinkę wewnętrzną, czyli żebym miała w domu choinkę. Wiecie, że mam żywą choinkę, ona spokojnie czeka sobie na dworze. Właśnie ona jest w donicy, także nic jej się nie stanie, nie będzie do wyrzucenia, tylko po prostu później wsadzimy. Nawet się przez chwilę, Agatka, zastanawiam, czy nie ściąć tej choinki i wsadzić świeżą taką normalną choinkę. Bo ta choinka jest taka ogromna, ta przed domem.
Przerośnięta już taka.
Przerośnięta, dokładnie. Ale to się jeszcze na wiosnę zastanowimy.
Sporo też kupiłam rzeczy takich, których wcześniej nie znalazłam. Pianka, uważaj. Moja panno, matko. Zobaczcie, co ona wyczynia. Co ona wyczynia. Przybliżymy czy nie przybliżymy? Słuchajcie, my może przybliżymy, żebyście zobaczyli ją z bliska. Moją pianeczkę. O, jest króliczek. Tylko straszna wierciocha. Straszna wierciocha. Piana, Piana, pokaż no się moim widzom. I słuchajcie, zanim zaczniemy ten haul zakupowy, może jeszcze, no Pianka, no już.
No, weź ją już zdejmij.
Może jeszcze wspomnę, że byłyśmy na zakupach z Adusią. Aha, wiecie co chciałam jeszcze kupić? Mam takie bony, Pianka, tylko nie gryź mnie. Mam takie bony do zrealizowania w CCC. 2 razy po 50 zł i właśnie też myślałam dzisiaj, no ale to jak mówię, za dużo rzeczy miałyśmy do załatwienia, żeby jeszcze to zrealizować, żeby mi to nie przepadło. Ale chyba te bony są naprawdę długo, długo ważne. Wiecie co jeszcze? Zapytam Was się, słuchajcie, u nas właśnie w tym okresie takim właśnie grudniowym my już mamy opłatki. U nas opłatki roznosi ksiądz i wiadomo, za jakąś tam drobną opłatą jesteśmy w stanie sobie nabyć takie opłatki poświęcone. Adusiu, pokażesz mi te opłatki? Wiadomo, z roku na rok inaczej troszkę wyglądają. No wiadomo, zawartość jest ta sama. W tym roku wyglądają one w ten sposób, zobaczcie. I mamy takie opłatki już na, słuchajcie, Wigilię i zawsze jak już dostaniemy te opłatki, to jest taki symbol. No Pianka, zejdziesz czy nie zejdziesz? Zejdziesz. To jest taki symbol, że już naprawdę niedługo Wigilia i święta, gdy już te opłatki w domu się pojawią. Niestety, słuchajcie, u nas opłatki nie zostają na przyszły rok, ponieważ Adusia wszystkie zjada. Normalnie tak jej smakują. Zresztą ja też zjadałam. Wszystkie opłatki były bardzo smaczne. Aduniu, odłożysz, kochanie, tam na półkę te opłatki? Dobra. Moi kochani, 4 minuty już, a ja jeszcze nie zaczęłam haulu zakupowego. Słuchajcie, poprawimy tu zasłonkę, bo mi tu kabel, słuchajcie, od telefonu przeszkadza i troszeczkę tak jakoś, nie wiem, wiecie, o tutaj są dwie zasłony, więc ja tej ściany naprawdę mam bardzo dużo i ta jedna zasłona by nie wystarczyła, w związku z tym tutaj w pokoju telewizyjnym mam podwójne zasłony, także podwójny koszt, no ale nie o tym teraz. Słuchajcie, byłam w Action i od Action zaczniemy. Wiecie co, ostatnio kupiłam sobie tą pastę do czyszczenia i ona była w takim większym pudełku i ja byłam przekonana święcie, że to kupiłam właśnie tą pastę do czyszczenia, co tam, córeczko?
Nic.
Załóż sobie opaskę, żeby ci nie przeszkadzały te włosy. Że kupiłam pastę do czyszczenia, a tak samo identycznie wygląda, słuchajcie, taki proszek do odplamiania, do pralki, żeby wsypać. Słuchajcie, i otwieram, patrzę, tu proszek, mówię, matko, to nie o to mi chodziło. Chodziło mi o tą pastę Pink Stuff, tak się to nazywa, Pink Stuff. Podobno jest rewelacyjna. Zobaczcie, takie troszeczkę niższe to opakowanie, tak jakby na dłoń.
Wiralowa na TikToku, no nie?
Proszę.
Viral na TikToku.
Viral na TikToku, no niech będzie, kochani, więc mamy taką pastę, spróbujemy. Mam takie srebrne gary, więc fajnie się będzie czyściło. Kochani, kolejną rzeczą też właśnie chemiczną, tutaj już wspomnę, że słuchajcie, moja siostra mi to poleciła. Właśnie i nigdy tego nie próbowałam, jest to żel do zmywarek, zamiast kostek do zmywarek, słuchajcie, żel i on się nazywa Pural. Pural, żel i nic więcej Wam nie powiem, bo tutaj piszę w ogóle chyba po jakimś niemiecku. Także kupiłyśmy ile? Dwa opakowania.
Dwa, ostatnie dwa były.
Ostatnie dwie butelki, słuchajcie, tego żelu do mycia do garów, do zmywarki. I słuchajcie, niedrogi,
No 11,98 chyba.
11,98 taka butla, ciekawe na ile wystarczy. Jestem na etapie testowania, słuchajcie, gdzieś mi się wylało troszkę, ale jak pięknie pachnie. Cudownie. Dobrze, kochani, mamy pastę, mamy, słuchajcie, żel, o to mi też chodziło. Tam jest mnóstwo innych też różnych takich środków Boże, nie wysłowię się. Tam jest mnóstwo takich środków czystości i można by to ewentualnie przetestować i tak chyba będę robić. Na pewno są dużo tańsze od tych takich, wiecie, najbardziej popularnych marek, które są w sklepach, a może są naprawdę dobre, także warte odkrycia.
I też są duże pojemności, no nie?
Duże pojemności. Widziałam też, kochani, oczywiście wszyscy poznają króliczka. Mamy tutaj Duracell klasyczne paluszki. No słuchajcie, ten sezon świąteczny wymaga, by mieć bardzo dużo właśnie baterii, ze względu, że po pierwsze dzieci dostają różne zabawki, gdzie trzeba włożyć jakieś baterie. Tak, Adusiu?
No.
Po drugie mam girlandy i lampeczki, a przy tych lampeczkach, słuchajcie, są miejsca na baterie, więc te baterie co chwila trzeba albo wymieniać, albo po prostu doładowywać. Chociaż mam ładowarkę. Myślisz, że Duracell się naładuje?
Tak, ale to jest tak, że no on traci swoją ważność.
Ale wiesz, że tutaj ładowałam takie AA i ona przez noc tylko świeciła dobrze. Wiesz, tak normalnie to świecą, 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 jak się kupi, a jak
Tak, no to właśnie mówię Ci, po naładowaniu takiej baterii, która nie jest akumulatorkiem, ona nie będzie już tak samo dobrze działała.
tracą właściwości.
Wiesz, my jechaliśmy na początku przecież na padach, naładowaliśmy normalne baterie, tak?
No tak, ale szybko się rozładowywały.
Szybko się rozładowują.
No dobra, Duracell, słuchajcie, przyda mi się, tym bardziej, że mam lampki, które wymagają właśnie nie podłączenia do prądu, tylko baterii. Kochani, co mamy w Action? Action mamy szyszki. Kupiłam sobie zestaw szyszek, takich fajnych, okrągłych.
Oczywiście nie pamiętam cen, 5 zł, nie pamiętam cen, ale słuchajcie, jak będę edytować ten film, postaram Wam się powstawiać na ekranie albo z tej strony, albo z tej strony mniej więcej cenę tych produktów.
5 zł.
Na spokojnie, jak będę edytować ten film, to Wam wszystko pokażę. Oczywiście te szyszki wykorzystam do kolejnych girland, które się pojawią, a pojawią się jeszcze dwie, jedna w jadalni na komodzie, a druga tutaj na oknie właśnie w pokoju telewizyjnym będą dwie. Słuchajcie, w Action kupiłam mega duży kosz. Zobaczcie, jaki duży kosz. Piękny kosz. I ten kosz będzie mi kiedyś służył na zbieranie zabawek, które tutaj są, lub takich różnych bibelotów, które niekoniecznie są, mają swoje miejsce. A teraz, słuchajcie, będzie służyła ten kosz będzie służył jako co?
Doniczka na choinkę.
Doniczka na choinkę. Doniczka na doniczkę z choinką. Także, żeby to ładnie wyglądało, to będzie stało właśnie w takim koszu.
Myślę, że trzeba będzie włożyć tam jakiś worek foliowy, żeby też nie przemokło, nie?
Tak, no żeby się nie ubrudziło, żeby się nie przelało, wyłożymy w środku folią i dopiero wsadzimy choinkę. W ogóle to jest z doniczką, to jest w ogóle ogromne przedsięwzięcie, bo choinka jest bardzo duża.
Z doniczką.
Kolejną rzeczą, jaką kupiliśmy, słuchajcie, to są lampki i też w Action. Zobaczcie, 1250 lampek i to są lampki ciepłe światło. I kochani, to są takie lampki, zobaczcie, które nadają się i do wewnątrz, i do zewnątrz. I specjalnie szukałam tak bardzo, bardzo dużo, ponieważ ogromną mam choinkę przed domem. Ona nigdy nie była ustrajana.
A jak na nią wejdziesz?
Jak na nią wejdę, jeszcze nie wiem, mamy tą dużą drabinę.
Bo wiesz, jeszcze wcześniej był domek. Myślę, że trzeba będzie wynająć wujka <laughs> z jakimś, nie wiem, dźwigiem.
Nie, wiecie co, jakoś sobie poradzimy. Wyjdę na drabinę, a wezmę sobie na takie te Fiskersa widły i tak pozahaczam, wiesz, te lampki.
Wiem. Mhm.
No zobaczymy. I taką choinkę sobie ustroimy. No będzie to niesamowite przedsięwzięcie, ale może się uda.
Nie, nie, lampki.
Jeszcze jedne lampki, kochani. Mam tutaj 800 LED, ta sama sytuacja. Wyjęte są, sprawdzałyśmy, czy działają i sprawdzałyśmy, jak świecą. Mają różne tryby. Zobaczcie, to jest 800. To pomyślcie sobie, ile jest 1250, a były też 2000. Taka duża ilość lampek bardzo, ale to bardzo poprawia jakość tej choinki. Naprawdę daje niesamowity efekt, mi się to strasznie podoba. Jak ta choinka jest naprawdę otulona całymi tymi lampeczkami. Bardzo duży wybór właśnie w Action tych lampek i wydaje mi się, że na przykład nieporównywalnie tańsze są niż te lampki. Pianka, słuchasz? Tak. Niż te lampki, kochani, na przykład w mrówce, bo też przeglądałam mrówkę, ale tam naprawdę sporo droższe były. Mamy też, kochani, takie lampeczki 170.
Ale to takie chciałaś, bo one są na kółku, widzisz to?
Właśnie teraz zauważyłam.
Jak to na kółku?
Na kółku.
Nie.
Tak.
Ale wiesz co, one są chyba nie na ten.
One są na kółku, to są lampki na choinkę, żeby spuścić na każdą stronę. Teraz zauważyłam na pudełku.
Co ty dajesz?
I włożyłaś takie do koszyka.
Co ty dajesz?
Czekaj, otworzę, bo ty masz paznokcie.
Ja myślałam, że to na girlandę wrzucę. Ty, no faktycznie. Czyli tak jakby wodospad. Ale wiesz co, to może je weźmiemy po prostu na dworze, na jakąś choinkę mniejszą wrzucimy.
Tą mniejszą, co jest ta, co...
No.
Wiesz, która.
No dobra. I kochani, taka i taka 40 lat.
Zobacz. I to jeszcze one są żyłkowe. Widzisz to? I czy one są na dwór?
O matko.
I czy one są na dwór w ogóle?
Faktycznie, słuchajcie, są na takim kółku i są taki wodospad, tak jakby, nie? A może w oknie je powiesimy?
Nie.
Coś wymyślimy w oknie kuchennym.
W oknie, w oknie. Mama.
No chyba, że po prostu zawiesimy to kółko i damy
Masz.
Mama, mamo.
na tak jak na to.
No.
A zrobimy taką ozdobę na balkonie, że będzie takie na tym rzeczy?
Nie.
Ale za domem nie ma sensu, Adusiu.
No, za domem, córciu, raczej nie. 48 lat to już girlanda, kochani. I tutaj nie wiem, czy to jest na baterię, czy to jest do gniazdka. Chyba do gniazdka. I mam taką, słuchajcie, właśnie takie małe lampeczki. Wszystko ciepłe światło, kochani. Dziewczyny, co jeszcze mamy z Action? Z Action mamy bombki. Jest choinka, są też bombki.
Dobrze wiedziałam.
Trochę mam czerwonych, trochę mam srebrnych, trochę białych, ale jest to za mała ilość na taką dużą choinkę. Ja choinkę mam taką malutką jedną, to pamiętacie z tamtego roku. No to tych bombek tyle było, żeby na tą małą choinkę, więc musiałam troszkę dokupić. Polowałam na białe bombki, ale tych bombek białych prawie nigdzie nie ma, no nie wiem. Jedynie co nam się udało kupić, to właśnie te czerwone, takie w różnych deseniach. Nie, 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 nie jedz, pianka, nie wolno tu chrumciać.
Piękna, nie wolno.
Te czerwone, kochani. Mamy jeszcze takie same srebrne, zobaczcie, bo jakoś ciągle, słuchajcie, idę w tym kierunku, żeby była choinka nie złota, nie wiem.
Mamo, schowaj szyszki.
Jakoś tak to złoto mi się kojarzy, nie wiem z czym. Z taką klasyką, nie?
No, a mi się właśnie podoba złota.
No, ale może kiedyś dorosnę i do złotych. I słuchajcie, taki miks znalazłam, zobaczcie, srebrne, czerwone i białe. I to jest tak jakby podwójne opakowanie, zobaczcie, o, w ten sposób będzie widać. I to są najprawdopodobniej szklane bombki.
No tak, te są, piszę, real glass.
A tamte myślisz? Glas.
Real glass, no może.
Glas. A to?
A tamte są plastikowe raczej, aczkolwiek pokaż.
Glas.
Pokaż.
Też z tego glas.
Żartujesz chyba.
Szklane.
Nie, nie wyglądają. Jeszcze to kupiłyśmy w Action z bombkowych rzeczy.
Czekaj, ja zastukam do bombki.
Pianko, zejdź, bo zaraz obsikasz.
Nie chcę jednej rzucać, żeby <laughs> sprawdzić, czy jest szklana.
Szklana.
A chciałaś powąchać?
Nie wiem, może mówię pachnie albo szkłem. Czy szkło pachnie? Dobrze, kochani, mamy bombki.
O, jest cieniutka szklana.
I słuchajcie, mam jeszcze takie zawieszki.
Schowaj.
Weź królika, bo on podjada.
Uważaj, bo pianka zje.
Podjada mi tu, kochani, ozdoby. Słuchajcie, kupiłyśmy białe zawieszki na choinkę. Są to różne kształty, takie drewniane. Jest tu gwiazda, jest tutaj śnieżka. Mamy jeszcze coś?
I jeszcze ten. No.
Mamy renifera. O, zaraz się odwróci. I tych takich zawieszek białych mamy 6. No bo wiecie, jak chcę, żeby choinka była trochę biała, taka naprawdę rozświetlała tą naszą przestrzeń, no to musi być tego białego trochę. Oczywiście mogę też powiesić zamiast białych bombek, których nie ma, na przykład styropianowe takie gwiazdeczki, których parę mam z tamtego roku. Może się uda. Czy ja to kupiłam?
W Rossmannie.
Aha, czyli Rossmanna zostawiamy na chwilę w spokoju. Wydaje mi się, że z Action to już wszystko. A co tam z tyłu, córciu, masz?
Jeszcze są bańki, ale to...
A wiem. Jeszcze, kochani, w Rossmannie kupiłam bańki, kochani, mydlane. Bardzo dużo baniek mydlanych, bo to są bańki dla mojego chrześniaka na Mikołaja. Do tego kupiłam jeszcze, słuchajcie, taką butlę właśnie baniek i to oczywiście jest dodatek do jakiegoś tam prezentu, który jeszcze nie powstał. Jestem na etapie planowania, co on by tutaj fajnego chciał. Dodatkowo, kochani, wracamy teraz do Empiku. W Empiku kupiłam ogromną, grubą książkę Harry'ego Pottera. Jest to kolejna część. Jest to książka dla mojej Agatki, ponieważ ona jest fanką właśnie Harry'ego Pottera. Jej taka, tutaj czas gimnazjum to właśnie taka fascynacja Harry Potterem, to chyba wszystkie dzieci w tym wieku miały taką właśnie zajawkę na tym punkcie. I to jest tak jakby taka klasyka i do tego się zawsze wraca. Taka książka kosztuje 70 zł, Agaciu?
Tak, ale przez stronę internetową jest dużo taniej.
Dobra, ale 70 zł taka książka, ale na stronie internetowej jej nie ma. Tej niebieskiej.
No dobrze, ale były wszystkie inne.
Dobra. Kawał książki, słuchajcie, i kolejna do kolekcji, ponieważ ile tych książek już masz? Ile części?
3.
Masz 3 części, to będzie czwarta. Ej, ona mi tu podjada, weź ją.
No wiem.
Czwarta część, a wszystkich ile jest?
7.
7, 5, 6, 7. To jeszcze 3 lata. Albo więcej ilość prezentów.
Nie, bo jeszcze jedną w tym roku dostanę.
Kochani, dobra, czy jeszcze mam coś? Dobra, dalej, słuchajcie, Rossmann. W Rossmannie wzięłam sobie taki zestaw gwiazdeczek, zestaw wstążeczek, no bo wiadomo, jesteśmy na tym etapie, że potrzebujemy coś związać, zapakować.
Nie, to jest rzecz, którą kupuje się co roku, ale ona co roku leży i gdzieś ginie.
<laughs> Tak, nie można jej znaleźć.
Natomiast jeszcze w Rossmannie, słuchajcie, wiecie co znalazłam? Znaczy znalazłam. Kupiłam taką szczotkę i tą szczotką najprawdopodobniej cudownie się rozczesuje włosy i się te włosy nie plączą. I faktycznie przepraktykowałyśmy tą szczotkę na Adusi włosach, gdzie Adusia nie boli.
Nie boli.
A Adusia naprawdę zawsze jęczy z samego rana, że matko, bo boli, au i w ogóle. I kochani, ta szczotka różowa jest Agatki, to ona właśnie ją odkryła. A my kupiłyśmy sobie z Adusią taką samą, tylko w innym kolorze, bo rano, no wiecie, szybko, szybko to, żeby nie szukać, żeby Agatce nie zabierać, to mamy taką swoją szczotkę, prawda, Adusiu? I Adusia ma szczotkę. To jest Rossmann. Dalej, kochani, co my jeszcze mamy? Byłyśmy w Sinsayu. Byłyśmy też w Kiku. Szukałam takiej czerwonej koszulki, żeby Adusia miała
Tańce.
na takie przedstawienie, które będzie w Centrum Kultury. I Adusia będzie tańczyć, będzie elfem, tak? Wszystkie dziewczynki będą elfami. Nie, nie, nie rozpakowywuj.
Ale nie rozpakowuję.
Wszystkie dziewczynki będą elfami i mają takie fajne gacie, które Wam pokazywałam ostatnio na filmie. Takie gatki. I muszą mieć jeszcze skarpetki kolorowe na właśnie to przedstawienie tańca i takie kolorowe koszulki.
Gadki.
Czerwone, zielone lub białe. Szukałam, powiem Wam, bardzo ciężko było znaleźć w ogóle taką gładką koszulkę, żeby nie miała żadnych nadruków. I ta koszulka co prawda ma jakiś tam delikatny nadruk, ale naprawdę go nie widać.
Pianka pognieciowa.
I kupiłyśmy to na stoisku
Nie jemy.
kobiecym, nawet nie dziecięcym. I jest to XXS. Będzie delikatnie na Adusie za duża, ale będzie ok, słuchajcie, na to przedstawienie. Koszulka w sumie nie będzie widoczna, tylko będzie wystawać spod tych galotów, bo te spodnie są takie na szerokich paskach i tej koszulki naprawdę bardzo mało widać. A jeszcze przyszłościowo, słuchajcie, tą koszulkę wykorzysta, bo po prostu jest większa. Jeżeli chodzi o Sinsaya, to wpadłyśmy na stoisko skarpetkowe, no bo wiadomo, że jak są święta, jak jest Mikołaj, to są jakieś tam prezenty i chcemy właśnie do tych prezentów dołączyć też skarpetki, różne rodzaje, zobaczcie, różne kolory.
Mama, a kubki też przynieść?
Mamy też, nie, mamy też takie męskie, zobaczcie, różne fajne kolory i jeszcze takie, i jeszcze mamy takie, słuchajcie, i jeszcze mamy takie z ciasteczkiem.
To są te same.
I jeszcze mamy takie, ale to już nie są świąteczne, kochani, tylko właśnie te kolorowe dla Ady. Chociaż one tutaj mają brokat, to w sumie można podciągnąć to pod świąteczne. Słuchajcie, czy myśmy już wszystko pokazały, co kupiłyśmy? Oczywiście kupiłyśmy jeszcze prezent, którego z wiadomych względów nie będziemy pokazywać.
I kupiłyśmy prezent na urodziny i w sumie chyba wszystko, słuchajcie. Zmęczone jesteśmy niesamowicie, na koniec wstąpiłyśmy do McDonalda, tak Adusiu? I było super. Aha, Adusiu, chodź kochanie, pokaż jeszcze bluzę, bo byłyśmy też w Smyku i kupiłyśmy również prezent w Smyku i kupiła sobie Adusia przepiękną bluzę. Zobaczcie, usiądź kochanie, pokaż. Piękna bluza z Amongiem, tak?
Dział męski.
Among Usy. Dział męski, kochani, męska bluza, znaczy chłopięca i Adusia sobie kupiła. I kaptur jest jeszcze do tej bluzy, tak? Naciągnie pani kaptur? Pani Adusiu? Jest kaptur, zobaczcie. Także chłopaki i dziewczęta, jak wam się podoba Among się na to mówi?
A mogę.
Among Us.
Among Us, to jak najbardziej smyk na męskim, na dziecięcym, chłopięcym stoisku są takie przepiękne bluzy, są przepiękne spodnie dresowe i też bluzeczki właśnie z tymi Among Usami. I Adusia upolowała taką bluzę.
No, kubki. Kubki.
Kubków nie pokazujemy, bo niektóre rzeczy to prezenty, no nie można tak wszystkiego pokazać.
Czemu?
Kochani, 20 minut haulu zakupowego na dzisiaj wystarczy. Słuchajcie, przechodzimy do kalendarzy adwentowych i otwieramy kalendarze adwentowe.
Idę przynieść.
Od Twojego.
Okej.
Kochani, mamy swoje kalendarze adwentowe. Adusia ma kalendarz ze słodyczami.
Nie.
Pokazuję. Ja mam natomiast kalendarz z Revolution i tutaj mamy, kochani, zestaw kosmetyków. Już Wam pokazujemy. Mam nadzieję, że nic nie wypadnie. Zobaczcie, jaki przepiękny kalendarz adwentowy z kosmetykami nawet super, bo tak jakoś ubogo ta moja kosmetyczka wygląda. A w ten sposób sobie uzupełnię moje braki. Najbardziej zależy mi w sumie na jakimś tam paletce do malowania, do makijażu. Fajnie by było, jakby był jakiś tusz do rzęs i ewentualnie może jakaś fajna szminka. No zobaczymy, czy będzie. Adusiu, zaczynaj, otwieraj jedyneczkę. Ja też sobie za chwilę znajdę jedyneczkę.
Idę otwierać. Masz! Ja widziałam.
Oczywiście, że mam. Mam, kochani, jedynkę.
I to dosyć dużo.
Najpierw ja.
I to dosyć dużą, Agatko, delikatnie. Dzisiaj specjalnie mamy czapki. Postaramy się, żeby te czapki były z nami.
O, Mikołaj!
Mikołaj, pokaż ładnie. No świetny Mikołaj.
Ale naprawdę ładne te czekoladki, no nie?
Pokaż.
Takie...
I takie duże, nie takie cienkie, naprawdę świetne. Kochani, postaramy się w naszych czapkach mikołajkowych wytrzymać do 24 grudnia, czyli każde otwarcie kalendarza adwentowego będzie w czapeczkach mikołajowych. Otwieramy jedyneczkę.
Co ty masz?
No nie wiem, rajstopy czy co?
Co?
Nie, żartuję oczywiście. Kochani, jakaś fiolka. Jedynkę zostawiamy, otwieramy. Chcesz otworzyć? No to otwórz przy widzach, żeby widzieli, co tam jest.
Tak? Delikatnie, żeby... Co to jest?
Szminka.
Pomadka, tak? Obiecałam sobie właśnie, że jak kupiłam tylko ten kalendarz adwentowy, że nie będę zaglądać wcześniej, co jest w danym pudełeczku, bo nie będę miała w ogóle żadnej niespodzianki. Czy mi się wydaje, czy to ma nadzienie? Zobaczcie, te czekoladki mają nadzienie. Słuchajcie, w pierwszym jest szminka, jest to taka pomadka Revolution. Zaraz sobie ją otworzymy i powiem Wam, że w moim kolorze, nie jakieś tam, wiecie, bardzo rażący czerwony czy coś, tylko taki naprawdę nude, troszeczkę różu. Nude, nude, róż. Przyda się, słuchajcie, do pracy czy do kościółka właśnie.
A nawet taka bardziej beż padająca trochę, pokaż ją w świetle.
Świetna, słuchajcie, naprawdę trafiona szmineczka, która zagości na mojej toaletce, której nie posiadam. Ale to nic, kochani, dorobimy się kosmetyków, to dorobimy się też toaletki. Nawet patrzyłam dzisiaj na internecie, słuchajcie, taka fajna toaletka, taka 400-500 zł, już z lustrem, ze wszystkim. Może kiedyś z Adusią sobie na spółkę kupimy, prawda, córciu?
Teraz. No.
Siadaj. No dobrze, kochani, żegnamy się z Adusią, znaczy Adusia razem ze mną żegna się z Wami. Dzisiaj pierwszy dzień Vlogmasu, bardzo mi miło, że byliście z nami. Dosyć intensywny dzień. Wpadłyśmy, słuchajcie, do galerii, zrobiłyśmy shocking shopping i wróciłyśmy do domu strasznie zmęczone, ale udało się, słuchajcie, i haul zakupowy nagrać, i parę miłych słów do Was powiedzieć. Także no, bardzo się cieszę. Miłego wieczoru i do zobaczenia oczywiście jutro. Pa!